Cześć wszystkim, z tej strony Vuhaj i Blacklizer.
Tak, cześć, witam.
I chcielibyśmy was zaprosić na unboxing edycji kolekcjonerskiej przy okazji standardowej w pokazaniu, pokazaniu, w, <laughs> w kontrze do edycji standardowej z podstawki. Tak wygląda edycja kolekcjonerska. Co mówię, standardowa do Diablo trzy z Reaper of Souls. Tak to wygląda w środku, więc podobnie tak jak w podstawce. Następnie mamy e, środek, który też tak ciężko się wyciąga. Nie chcę tego zniszczyć, ale chyba... Nie, ja mam jak zwykle pecha z otwieraniem takich rzeczy. Dobra, pogiąłem. Tutaj też pogiąłem, więc jest trochę tak brzydko. Dla porównania, jak, jeżeli ktoś nie pamięta, to też była taka otwieranka. Tutaj jest nawet większa w podstawce. Chyba wszystko widać, bo nikt nie jest za kamerą. Następnie mamy pudełko z grą. Tego w ogóle nie otwierałem, więc... E, nożyczki... Aha, nożyczki na stole leżą, wszelki wypadek. Ale ja sobie poradzę. Więc oficjalnie możemy rozdziewiczyć pudełko. Takie heheszki dla tych, którzy się śmieją z takiego słowa. No i tutaj dostajemy, ja to schowam, bo to jest kod do Hearthstone'a, czyli do karcianki. I dostajemy coś takiego, pudełko z karteczkami różnymi, z ulotką do Diablo trzy, do dodatku.
To będziesz musiał... Przycenzuruję. <laughs>
Przycenzuruję oczywiście rzeczy do Warcrafta i wersję próbną do Diablo trzy, chociaż nie wiem po co, dlatego że jest starter y, darmowy w tym momencie i otrzymujemy taką płytę, jedną płytę, gra z D V D jest napisane bardzo wyraźnie.
To są startery, tak?
Przejdźmy w takim razie do edycji kolekcjonerskiej. Ja sobie to na boku wszystko poskładam i oddaję głos do studia.
Dobra, to zajmujemy się troszkę większym pudełkiem. Waży trochę, co Artur może przyznać.
No trochę waży.
Z tyłu mamy skrót na kartce, co tam w środku się znajduje, ale zobaczymy to na żywo. Ciach, ciach, ciach. Trzymaj. O, tu jest ta karteczka. Się świeci strasznie, dobra. Okej, odpakowane jest w ten sposób. Myślałem, że sama góra schodzi. Hmm. U. Aha, dobra, to się nie wyjmuje. To jest jakiś plastyk.
Które chyba układa te rzeczy, które tam są.
Tak, tak, dokładnie. Dobra, no to pierwsze, co wyskakuje mi, to no niech będzie, że ta słaba podkładka, co się wszyscy w internetach śmieją. A, rzeczywiście. Trzymaj, sobie podotykaj.
No, nie urywa.
<laughs> Nie urywa. O, artbook, czyli gratka dla fana.
W bardzo ładnej, twardej oprawie.
Nożyczki może.
Czekaj, zęby.
<laughs>
Mm, dobra, nożyczki. <laughs> Poproszę, po, poproszę o pomoc.
A jednak, a jednak. To już nie te lata.
Nie, to już nie tę szczękę.
Proteza słaba.
Tak. O, dobra. Okay. Się błyszczy, się błyszczy okładka, to jeszcze z tyłu pokażę.
Pokaż parę kartek w środku.
No nie, nie. <laughs> Jak ktoś chce, to musi kupić. Dobra, pierwsza strona.
I ostatnia.
O, <laughs> o co tu chodzi, bo proszę bardzo, metal, spis treści. Tutaj historia jakaś. I obrazki, postaci, lokacje. Nie wiem, jakieś szkice, fanarty. No.
Podobne do tego z tych filmików pomiędzy panie.
No. No, bardzo ładnie się prezentuje. I widzę, że ma sporo stron, ale nie jest, chyba nie ma numeracji, więc nie wiem ile to.
Bardzo ładne.
Okej, a tutaj autorzy na końcu, dobra. Bardzo ładny artbook. Dalej mamy soundtrack.
I powiem nawet, że ciężki.
No, to on tu najwięcej waży. Tutaj mamy soundtracka na płycie, na szczęście, a nie, a nie do ściągnięcia, czyli nie cierpię po prostu. Bo to tak jak nic. A tu przynajmniej mogę to dotknąć. Dotknąć muzykę. Ok. O, coś wypadło, coś wypadło, to jest... Aha, tutaj jest lista utworów, tak?
Tak wygląda.
Nie, to jest bardziej napisane kto na czym gra i tak dalej. Mamy płytkę.
Bardzo ładne opakowanie.
Bardzo ładnie, zgadzam się. Oczywiście kartonowe nie dają metalowych. Do tego już się można przyzwyczaić. Dalej mamy pudełko z... Z bonusami.
Grą.
Nie, z bonusami.
Tak?
Z bonusami, dokładnie.
O, osobne pudełko.
Tak, tak, osobne pudełko. Bonusy to chyba making of. Których i tak pewnie nikt nie ogląda, ale dają. To jest problem. Doktorze. Pacjent nie chce się wybudzić.
Z kokonu nie chce wyjść.
W środku ile? Jedna, dwie płyty. Eee, dwie płyty w środku są.
O.
Tutaj mamy Behind the Scenes, D V D i... Aha, i Blu-ray, dobra. Mamy po prostu to samo na D V D i Blu-rayu.
A, tak, tutaj mamy, co tutaj mamy?
Bardzo ładnie pomyślane.
Aha, obsada oczywiście, kto tutaj, kto, kto kim był, co robił. Trzeba się sprezentować, ok. I ostatnie pudełko, tak? Czy to coś tam? Tak, to już chyba wszystko. Niestety nie steelbook, co mnie trochę zawiodło. Myślałem, że w kolekcjonerkach to już jest standard. Oni dają zwykły plastik.
No pewnie zawartość jest taka sama, więc tam pomiń te kartki może.
No ja myślę... E, tak, tak, Hearthstone.
I C D K. <laughs>
<laughs> No dokładnie, to jest to samo. W środku, tak, tak, tak. To jest dokładnie to samo, to się niczym nie różni. Tutaj do Hearthstone'a, tak. W zwykłej edycji jeden pakiet, w kolekcjonerskiej trzy pakiety. Jeszcze zobaczmy tutaj, no. Plastik, który podtrzymuje wszystko i koniec. Reszta, reszta co się znajduje, czyli te dodatki cyfrowe, no to są już w samej grze. Widzę, że, widzę, że na to nie ma kodów.
Czyli tam będzie ogar, yy, skrzydła oraz dodatki na przykład do Hotsa czy awatary do StarCrafta i talie kart dla Hearthstone'a.
Dokładnie.
Także dziękujemy i do następnego materiału.
Dziękujemy.
Hej!